W rodzinie TVP Info jest Jarosław Jakimowicz, który ostatnio narobił trochę afer. Co sądzisz o jego zachowaniu?
Dla mnie najważniejszą cechą u człowieka jest szacunek. Jeśli ktoś nie ma tego szacunku i wykazuje się brakiem szacunku do innych,
Małgorzata Ptowska-Łęska, razem z nami na czerwonym dywanie Adrianna Matecka, Ewelina Serafin i Lanberry.
jest to osoba, która postępuje źle.
Czyli to jest taka osoba, która trochę przynosi wstyd, twoim zdaniem, waszej rodzinie TVP, w której jest każdy.
Trudno mi wypowiadać się za innych, za całą redakcję. Ja osobiście bardzo cenię sobie szacunek i tolerancję i poszanowanie dla innych. Jeśli ktoś tego nie przestrzega, nie będzie moim kolegą.
Czyli waszych prywatnych relacji nie będzie.
Wydaje mi się, że na ten
Proszę Państwa, razem z nami Katarzyna Cichopek, prowadząca Pytanie na śniadanie, a także dzisiejsze ramówkowe show Telewizji Polskiej.
moment Jarek ma chyba coś do przepracowania,
Katarzyna Cichopek to oczywiście także serial M jak Miłość.
bo wypowiadanie się negatywnie na tematy innych publicznie jest niewłaściwe po prostu. I wypadałoby zastanowić się albo gdzieś tam uderzyć się w pierś.
W nowym sezonie na antenie kanału TVP Kobieta Katarzyna Cichopek współprowadzić będzie z Jonathanem.
Powiem ci, zaimponowałaś mi. Dziękuję bardzo za rozmowę.